Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś będziemy montować moduł tylnej klapy. Jak już zresztą pewnie zdążyliście przeczytać opis filmu, także wiecie już, o co chodzi, nie muszę tłumaczyć i powtarzać. No ale do rzeczy. Mam tutaj właśnie przed sobą moduł z firmy M K D S. Teraz macie właśnie na ekranie jakieś namiary na nich, jeżeli chcielibyście sobie taki moduł właśnie dokupić. W komplecie otrzymacie właśnie taki moduł oraz dwie instrukcje, z tym, że w języku angielskim. Ale ja dzisiaj postaram się w tym filmie Wam to wytłumaczyć, pokazać, jak to zrobić, jak to podłączyć, także będziecie mogli sobie wykorzystać ten film jako instrukcję. I panowie właśnie firmy z M K D S będą mogli sobie też wrzucić, powiedzmy, na stronę ten film jako instrukcję, żeby tutaj w Polsce było łatwiej ten moduł sobie zamontować, jeżeli ktoś będzie chciał właśnie taki moduł zamontować. A co to za moduł i do czego ten moduł służy, to właśnie już Wam objaśniam. No i muszę też tutaj na samym początku zaznaczyć, że ten moduł jest przeznaczony tylko dla, dla samochodów z elektryczną klapą, czyli taką, którą możemy zamknąć i otworzyć elektrycznie. W oryginale domyślnie, jak wiecie, możemy sobie otworzyć tylną klapę z pilota. Tak to wygląda, ale już nie, nie możemy nic więcej z tym zrobić. Żeby ją zamknąć, musimy po prostu podejść i nacisnąć ten przycisk. Dopiero nam się klapa zamknie. Analogiczna sytuacja jest z tym przyciskiem. Możemy tutaj klapę otworzyć, no ale nie możemy już też nic więcej zrobić, tylko musimy wyjść i tak samo zamknąć auto przyciskiem. No a ten moduł właśnie ma za zadanie nam pomóc. Dzięki niemu nie będziemy musieli zamykać klapy przyciskiem, tylko będziemy mogli sobie ją zamknąć na przykład właśnie z pilota bądź tym przyciskiem, który jest tam w drzwiach. Także nie czekamy więcej, zabieramy się za montaż. Moduł montuje się tutaj, podłącza się właściwie do tego przycisku, dlatego musimy sobie tutaj ściągnąć całą tą tapicerkę z tyłu. Zacznę może od tych osłonek na żarówki. Następnie zacznę od wyciągnięcia plastiku od trójkąta ostrzegawczego, bo z tego co pamiętam, tutaj właśnie pod nim mamy jakieś śruby i będziemy musieli je odkręcić, żeby wyciągnąć całą tą osłonę.
Myślę, że wstępnie mamy rozebrane. Zaraz tutaj przyniosę jakąś lampę, żebyśmy mieli troszeczkę więcej światła. Nie pamiętam dokładnie, jak to tutaj się rozbierało. Kiedyś ściągałem tą osłonę, jak naprawiałem silnik wycieraczki, a właściwie wymieniałem. Ale z tego co pamiętam, to tutaj właśnie te chyba cztery śruby trzeba wykręcić. Dwie właśnie tutaj pod yy, tak jakby trójkątem bezpieczeństwa i dwie tutaj właśnie w tych otworach, w których możemy wyciągnąć sobie, wymienić żarówki. Także wykręcam tą trzecią i tutaj zostanie mi właśnie jeszcze czwarta. Myślę, że tą zaślepkę też należy wyciągnąć. Aczkolwiek tutaj chyba nie mamy żadnej śruby. Tu jest dostęp, dostęp do zamka chyba w razie jakby nam się coś stało, żeby otworzyć chyba manualnie. No i chyba to by były wszystkie te cztery śruby. Obejrzę jeszcze z tej strony, nie, ale tutaj już na pewno nic nie ma. No i myślę, że teraz chyba już trzeba po prostu wyciągać tapicerkę. Biorę swoje tajemnicze wyjmaki i próbuję podważać i wyciągać. No i już mi tapicerka wychodzi, ona siedzi na takich tutaj, widzicie, zatrzaskach jak ten. Trzeba po prostu mocniej szarpnąć i one wam będą tutaj bez problemu wychodziły. Także właśnie robię tak z wszystkimi, żeby nie połamać, delikatnie wyciągam to tutaj całe na zewnątrz. No i teraz, żeby całkowicie to wyciągnąć, po prostu musimy tutaj odpiąć wtyczkę od y, tego właśnie wyłącznika i tam dalej mamy wtyczkę od lampki. Także sobie musimy to wypiąć, żeby po prostu nam to już nie przeszkadzało, żebyśmy mieli tutaj swobodny dostęp do wszystkiego. W tym module mamy w sumie cztery kabelki i będziemy musieli podłączyć trzy właśnie tutaj do tych przewodów, które idą do tego wyłącznika, i jeden będziemy musieli podłączyć tutaj do zamka tylnej klapy. Także cały ten moduł trzeba będzie sobie gdzieś po prostu tutaj schować. Myślę, że gdzieś tutaj będzie może jakieś dobre miejsce na niego, ale to zobaczymy później. Na razie tutaj troszeczkę więcej sobie rozizoluję te przewody, żeby mieć więcej dostępu do kabli. Tak samo tutaj sobie troszeczkę rozizoluję, żeby móc się właśnie wlutować tutaj tymi nowymi przewodami. Ale zanim się wlutuję, zanim wszystko tutaj zrobię na gotowo, to po prostu tak na sztukę tylko chcę podłączyć, żeby, no wiadomo, sprawdzić, czy to, czy to działa, czy to zdaje egzamin. Dlatego pierwsze co, przygotuję sobie właśnie te kable. Troszeczkę więcej je tutaj po prostu obierając ze skóry. No to próbujemy teraz coś podłączyć.
I tak, na sam początek czarny przewód z modułu idzie do brązowego, tutaj do wyłącznika właśnie, do zam-, do zamykania tylnej klapy. Z tym, że tutaj w moim przypadku akurat są dwa brązowe, ale sprawdzałem miernikiem, w obydwu jest masa, także chyba nie ma znaczenia, do którego podłączę. Biorę pierwszy lepszy i podłączam na razie, tak jak powiedziałem, na sztukę tylko, po prostu skręcając dwa druty i izolując, podłączam przewód czarny z modułu. Pierwszy już tutaj, tak jak mówiłem, na sztukę na razie mam zrobiony. Drugim przewodem jest przewód czerwony z modułu. I tutaj według instrukcji czerwony ma być podłączony z biało-czerwonym przewodem instalacji, ale u mnie nie ma biało-czerwonego, jest tylko cały biały. Dlatego też myślę, że to będzie właśnie ten. Co nie zmienia faktu, że właśnie ten czerwony z modułu podłączamy do białego, bądź jak macie biało-czerwonego. No i tak samo na razie tylko na sztukę zaizoluję to taśmą do sprawdzenia. Czyli czerwony łączymy razem z białym. No i został nam ostatni przewód, który idzie tutaj do tej wiązki właśnie od wyłącznika czy włącznika. Jest to przewód niebieski. No i niebieski według instrukcji podłączamy do przewodu szaro-czarnego. I w moim przypadku akurat, akurat właśnie jest szaro-czarny, także wszystko się zgadza. Tak samo łączymy niebieski na razie na sztukę, jak ja to mówię, po to, żeby tylko po prostu sprawdzić. Łączymy niebieski z szaro-czarnym. No i teraz został nam w ogóle już ostatni, czwarty przewód z modułu w kolorze zielonym. No i ten zielony, jak zauważycie, pewnie jest troszeczkę dłuższy, a jest dlatego dłuższy, bo podłączamy go właśnie do zamka, właściwie do kostki od zamka, do przewodu. A przewód, który właśnie, do którego musimy się podłączyć, jest zielono-czerwony według instrukcji. I tutaj właśnie też taki posiadam. Jest to pin numer, oj, tutaj nie widzę teraz oznaczenia na kostce, chyba trze-, czwarty. To jest pin czwarty, ale łatwiej będzie Wam dojść po kolorach. Jest to właśnie zielono-czerwony. Także tu podłączamy ten ostatni przewód. No i mamy wszystko podłączone. Teraz musimy sprawdzić, ale żeby to sprawdzić, na pewno trzeba będzie podłączyć chyba wszystkie wtyczki. Także podłączam wtyczkę od zamka. No i myślę, że przycisk chyba też będzie potrzebny, dlatego wyciągnę z tego plastiku sam przycisk i na razie go tutaj włączę też na sztukę, żeby po prostu to sprawdzić. A sam przycisk z klapy z tego plastiku wyciągniecie chyba w trzy sekundy. On ma tylko po bokach takie tutaj zatrzaski, trzeba je wcisnąć i przycisk wam wyjdzie. Także podłączam teraz tutaj przycisk i będziemy testować. Dobra, żeby nam się klapa do końca nie zamknęła, to będę tutaj to asekurował. Sprawdzimy jeszcze po staremu przycisk.
Przycisk działa, także otworzymy z powrotem. No i sprawdźmy teraz, czy będzie działało z pilota. Nie wiem w sumie, czy trzeba przytrzymać dłużej, czy wystarczy raz nacisnąć. No po razie to nie działa, ale przytrzymamy dłużej. I niestety... O, działa! Ha. Otwórzmy sobie przyciskiem. No i działa. Zatrzymamy. Otworzymy. Dobra, wszystko działa w jak najlepszym porządku. Także jestem zadowolony. Super. No ale teraz pozostało to skończyć, czyli muszę wszystkie te przewody sobie przylutować, żeby to było porządnie zrobione, nie tak jak na sztukę jak teraz. No i będziemy musieli gdzieś ten moduł jeszcze tutaj sobie zamontować. Także odpalam lutownicę i lutuję po kolei wszystkie cztery przewody. No i przewody już polutowałem, także wiadomo, no teraz pozostało je ładnie poizolować i spróbujemy gdzieś zamontować ten moduł. Wszystkie przewody już mam poizolowane. Ten zielony, który był taki dłuższy, dlatego że szedł do zamka. Możecie sobie skrócić też bez problemu, bo nie musi być on taki długi. Ja w sumie niepotrzebnie go zostawiłem. No widzicie, taki tu będzie wisiał, ale go tutaj zepnę, także też nie będzie przeszkadzał. W każdym razie możecie sobie go skrócić. A jeśli chodzi o moduł, to myślę, że włożę go po prostu tutaj i zaczepię go dookoła taką tą zwykłą, popularną trytytką. I myślę, że to się będzie dobrze trzymało i nie będzie tutaj przeszkadzało. Tutaj właśnie troszkę z boku, że w razie co, jak będę wymieniał żarówkę, żeby tutaj w niego nie zahaczyć. A też może plusem tego będzie, że właśnie można będzie do niego dojść bez wyciągania tego plastiku w razie co, że wystarczy tutaj właśnie to ściągnąć tą obudowę od żarówek i będzie można dojść do modułu. Może to będzie właśnie na plus. Także robię tak, jak sobie tutaj <laughs> zaplanowałem. No, myślę, że w taki sposób będzie ok. On tutaj ma takie właśnie dwa wycięcia, żeby go gdzieś przykręcić, ale tutaj jak go spiąłem tymi, tą opaską jedną właściwie, myślę, że o, no, na siłę można go przesunąć. Ale mówię, w razie co będzie dojście do niego tędy, jakby coś tam się powiedzmy stało, zawsze można będzie go wyciągnąć bez rozbierania tapicerki. Dobra, teraz składamy wszystko z powrotem. Klapę już mam złożoną, wszystkie plastiki poskładane. No to teraz test ostateczny. Zaczniemy sobie od przełącznika w drzwiach. No i teraz tył. Zrobimy sobie test ostateczny zamknięcia z pilota.
No i jak widzicie, wszystko działa, wszystko się udało. Także fajny bajerek, polecam. No to chyba to by było tyle, jeśli chodzi o montaż tego modułu i jego działanie. Jeśli chcecie sobie taki moduł zakupić, to właśnie tutaj macie bezpośredni kontakt do firmy, ale też yy, sprzedają te moduły na Allegro. Ja Wam w opisie tego filmu wrzucę link do aukcji na Allegro. Będziecie sobie mogli też taki moduł kupić, jeżeli będziecie oczywiście chcieli. No a co, no ja na koniec tradycyjnie już z Wami się pożegnam swoją regułką, czyli dziękuję Wam za obejrzenie filmu. Zapraszam do moich pozostałych filmów, do subskrypcji mojego kanału. No i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.